Cześć na tym mniejsze od trzech. Aktualnie podróżujemy po Polsce i tak sobie moczymy końcówki z palców w jeziorze rozkmin życiowych. Jaka subkultura wydaje się najbardziej w porządku? Surreakcja. To jest naprawdę najlepsza kultura ever. Tak, obecnie można należeć do paru subkultur jednocześnie. Nie każda subkultura to kontrkultura. Tak, to prawda i to prawda. Na temat kontrkultur. Ludzie często tworzą sobie definicję tego, że coś istnieje na podstawie tego, czym ta rzecz nie jest. Jeżeli coś jest zawsze i nigdy się nie zastanawiamy nad tym, że tej rzeczy nie ma, to nie myślimy o tym za dużo. Natomiast kiedy zauważamy, że inni ludzie czegoś nie robią albo robią coś inaczej, zaczynamy wtedy zdawać sobie sprawę, że my robimy coś w sposób, który nie dla wszystkich jest oczywisty. No i jeżeli się do tego dołoży to, że jak przynajmniej mi się zdaje, w ludziach jest gdzieś tam, to nie znaczy, że to jest nasza podstawowy jakby napęd, ale w ludziach jest gdzieś tam chęć sprzeciwiania się rzeczom, ponieważ w ten sposób realizujemy wizję siebie jako herosa, no to kontrkultury różne są atrakcyjne, zwłaszcza dla młodych ludzi, ponieważ dają ci poczucie wspólnoty, które jest potrzebne człowiekowi, gdyż wyewoluowaliśmy jako istoty społeczne. Naturalnym stanem dla człowieka jest posiadać własne plemię. A zaś bycie przeciwko czemu konsoliduje nas razem z innymi i stawia pewien cel, a także odpowiada nam na pytanie, kim jesteśmy. Kim jesteśmy? No nie nimi. Wyobraź sobie być nimi. Tak, kontrkultury są potrzebne, żeby challenge'ować schematy, to prawda, aczkolwiek z drugiej strony, jako że wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną, istnieją kontrkultury, które... Czy może istnieć kontrkultura, w której dużą częścią motywacji są takie instynkty przede wszystkim. Takie instynkty właśnie tego, że ja chcę mieć moje plemię i chciałbym mieć z kim walczyć, bo wtedy czuję się dobrze, jak mam z kim walczyć. Bo wtedy czuję, że robię coś dobrego, a jak czuję, że robię coś dobrego, to czuję, że jestem wartościowym człowiekiem. I powiedzmy, że nie wszyscy ludzie uważają sobie, że są wartościowymi ludźmi. To może powodować większą chęć posiadania wroga. Wroga, który jest zły, który jest okropny, wszystko psuje, jest obrzydliwy. No i powiedzmy, że w społeczeństwie, w którym problemy ze zdrowiem psychicznym stają się coraz bardziej powszechne, ale z drugiej strony staje się też coraz bardziej powszechna świadomość na ten temat. No i w społeczeństwie, w którym panują algorytmy, które podsyłają nam to, co chcemy, no to kończy się to tym, że wraz ze wzrostem kryzysu zdrowia psychicznego rośnie polaryzacja społeczeństwa i ludzie są coraz bardziej podzieleni na różne obozy. Zaś kiedy lud przestaje być ludem, kiedy plemię rozbija się na mniejsze plemiona, to powoduje, że demokracja przestaje działać. Ponieważ demokracja oznacza rządy ludu. Ale żeby to działało, musi istnieć jeden lud. Więc jeśli istnieje kilka różnych ludów, demokracja zmienia się z rządów ludu na rywalizację pomiędzy różnymi plemionami, które mają swoje interesy i każdy ciągnie w swoją stronę. A ponieważ różne właśnie grupy mają swoje interesy, no to To się napędza z tym, że musimy powiedzieć naszym zwolennikom, że tamci są źli i okropni i oni chcą, wszystko złe jest przez nich. Ale my jesteśmy dobrymi ludźmi. Pamiętajcie, my jesteśmy dobrymi ludźmi. To wszystko, o czym mówię, jest bardzo ogólne, natomiast chyba zmierzam do tego, że wszystko jest połączone. Każda pierdoła jest tak naprawdę połączona z każdą pierdołą. Jeżeli następują jakieś zmiany, robi się efekt motyla. Cała historia, a przypominam, że historia zawsze trwa. W tym momencie trwa historia. Cała historia to jest jeden wielki kosmiczny efekt motyla. Zmierzam do tego chyba, że trzeba uważać, żeby nie zwariować. Nie dać się zwariować, bo istnieją takie różne elementy w świecie, które chcą nas zwariować. I czasami, i często ludzie, którzy chcą nas zwariować, chcą dobrze, bo każdy człowiek chce dobrze, gdzieś tam. Znaczy może nie każdy chce dobrze, niektórzy chcą dobrze dla siebie, ale to, że chcesz dobrze nie tylko dla siebie, niekoniecznie znaczy, że to, co robimy, jest słuszne. Natomiast jako że ludzie właśnie nie idą filozofią, wiem, że nic nie wiem, nie zadają sobie pytania, że czy jest szansa, że tak naprawdę część rzeczy, które uważam, tak naprawdę to nie jest do końca tak i moja bardzo uproszczona wizja świata, w którym ci i ci i ci są źli, ale nasi, nasi i nasi są dobrzy, może to tak naprawdę jest bardziej skomplikowane? Ale dużo bardziej komfortowo jest mieć wroga, ponieważ jak śpiewali w Fineaszu i Ferbie, lubię mieć wroga, lubię mieć wroga. Na efekt motyla mamy pewien wpływ. Nie można powiedzieć, że nie mamy żadnego wpływu na siebie i na życie, ale z drugiej strony trzeba znaleźć też balans pomiędzy drugim stwierdzeniem, że jesteśmy wszyscy produktami naszych czasów, naszych środowisk. Bo jesteśmy. Jesteśmy dziećmi naszych czasów i naszych środowisk i tego, jak zostaliśmy wychowani. Także środowiska, w którym aktualnie się zawsze znajdujemy, gdyż chłoniemy środowisko, w którym jesteśmy, ponieważ z jakim przestajesz, takim się stajesz. Ale jednocześnie posiadamy naszą własną sprawczość. I trzeba znaleźć balans pomiędzy nimi. Tylko właśnie zrozumienie efektu motyla wymaga zainteresowania światem, wymaga zainteresowania historią. Niekoniecznie historią tego, że nie wiem, co się działo w Rzymie. Zmierzam do tego, że uważam, że historia jest ważna. Po to, aby rozumiejąc historię, zaczynamy lepiej rozumieć siebie. Ponieważ rozumiejąc historię, zaczynamy rozumieć, co w trakcie historii było oczywiste, a co nie było. I zaczynamy wtedy rozumieć, które rzeczy w naszych czasach są nieoczywiste z perspektywy historii, ale są oczywiste dla nas. I wydaje mi się, że bardzo ważną częścią takiego rozwoju, wzrastania jest czasami nie tyle nawet poznawanie nowych rzeczy, co zmienianie spojrzenia na to, co już znamy. I dążenie do tego, czy dążenie, ciężko, ciężko mi tutaj znaleźć prawidłowy czasownik, ale pozwalanie sobie na to, aby otworzyć się na myśl, że to, co jest dla nas oczywiste, wcale nie jest oczywiste. Każde z nas ma w głowie całą masę różnych założeń na temat świata i tego, jak on funkcjonuje, jak sami funkcjonujemy, jak funkcjonują inni i jakie jest nasze miejsce, Skąd przychodzimy, dokąd zmierzamy. Najróżniejsze tego typu rozkminy. Mamy masę założeń, które są tak głęboko zakorzenione, że nie wiemy, że je mamy, bo one są tak bardzo oczywiste. I kiedy je odoczywistniamy, wtedy stwarzamy możliwość, że przestaniemy być kontrolowani przez różne nasze założenia, a zamiast tego będziemy mogli dobierać je bardziej świadomie. Kiedy będziemy mogli dobierać je bardziej świadomie, będziemy posiadać więcej sprawczości nad tym, jak toczy się nasze życie. A zatem również nad tym, ile jesteśmy w stanie w tym życiu zrobić. Na przykład, ile jesteśmy w stanie uczynić dobra w tym świecie. Również większa świadomość powoduje, że będziemy w stanie lepiej to dobro rozróżnić. W prawdziwym życiu coś takiego nie istnieje, w sensie masz na myśli, że w prawdziwym życiu nie ma efektu motyla, w sensie czasami najdrobniejsza pierdoła potrafi zmienić całe życie. Jeżeli najdrobniejsza pierdoła zmienia życie całej osoby, to znaczy, że zmienia też życie wszystkich osób, z którymi ta osoba miała jakąkolwiek interakcję. I like your funny words, Magic Man. Thanks, Natty. Jesteśmy dziećmi naszych czasów oraz prawnukami faktu, że 10 tysięcy lat temu nasz przodek zjadł akurat tego grzyba, który nie był śmiertelnie trujący. Tak, to też prawda. Pamiętajcie, każdy z waszych przodków, z naszych przodków i dosłownie każdy z naszych przodków rozmnożył się na którymś etapie życia. Więc spokojnie, jeszcze jest dla ciebie nadzieja. No ale tak, ewolucja. Ewolucja to nie tylko geny, to też ewolucja kultur. Te kultury, które nie są w stanie zmierzyć się z innymi kulturami, zaczynają odchodzić w zapomnienie. Zostają albo zniszczone, albo zasymilowane, albo same się asymilują, bo widzą, że druga kultura radzi sobie lepiej. Zaś kulturą są m.in. wszelkie założenia na temat świata. Tak to nie działa i nigdy nie działało. No ale to, że trzepot motyla nie spowoduje tornada na drugiej półkuli, to nie znaczy, że efekt motyla nie istnieje, ponieważ nazwa może w dalszym ciągu jakby, wiecie, nazwa to tylko nazwa, tak więc mówienie, że efekt motyla nie istnieje jest, wiesz, jeżeli biorę te bańki i ta bańka gdzieś leci, się teraz rozbryzgnęła i gdzieś tam są maluteńkie kropelki wody z gliceryną. To jest spowodowane przez to, że zaczęliśmy mówić o efekcie motyla i jest to spowodowane przez to, że użytkownik MW121111 wszedł na ten live. To jest spowodowane tym, że ten live jest, a to, że jest ten live, jest spowodowane tym, że ten kanał istnieje. Natomiast to, że ten kanał istnieje, jest spowodowane tym, że go założyłem, a to, że go założyłem, jest związane z tym, jaką byłem osobą i jakie miałem pomysły, a to wiąże się z tym, jak byłem wychowywany, co jest związane z tym, jacy byli moi rodzice, co jest związane z tym, jak oni byli wychowywani, co jest związane z tym, jak byli wychowywani ich rodzice. W ten sposób możemy prześledzić efekt motyla od powstania wszechświata do tego, że ta bańka rozbryzgnęła się w tamtym miejscu. Ostatnio miałem już tylko dwa opakowania baniek i oba miały po połowę, więc przelałem z jednego opakowania do drugiego. Pomyślałem sobie, że jestem inżynierem.
Dowolna rzecz, która wydarzyła się w waszym życiu, można prześledzić, gdyby to było możliwe. Można by prześledzić czas od stworzenia wszechświata do tej rzeczy ciągiem przyczynowo-skutkowym. Oczywiście nie trzeba wcale prześledziwać, tak nowe słowo, od początku wszechświata. Natomiast w ten sposób wszystkie pola wiedzy łączą się ze sobą. Początek świata, no to fizyka, no to potem chemia, potem cała geologia, potem biologia, też geografia, potem powstają ludzie, cała antropologia, cała historia kultury, wszelka psychologia, wszelka wiedza o społeczeństwach, historia technologii. Wszystkie pola wiedzy mają swoje miejsce na wielkim, kosmicznym ciągu przyczynowo-skutkowym. So yeah, pozwólmy temu zlewowi wejść. Let that sink in. Podróże w czasie są możliwe? Tego nie wiem. Nie wiem. Może są, ale nie dla ludzi. Wiecie na przykład, że foton, czyli cząsteczka światła, nie posiada masy. I to dzięki temu, że nie posiada masy, porusza się z prędkością światła, czyli najwyższą dopuszczalną prędkością we wszechświecie, a przynajmniej tak nam się wydaje. I na przykład z perspektywy fotonu to jest tak, że jeżeli foton leci ze Słońca do twojej siatkówki w ciągu 8 minut, to z perspektywy fotonu to nie jest tak, że ten foton, jakbyś był sobie tym fotonem i sobie teraz sobie przez 8 minut lecę od Słońca do oka. Tylko z perspektywy fotonu w zasadzie bardzo ciężko powiedzieć, jak mija czas, bo równie dobrze można by powiedzieć, że z jego perspektywy nie minęło 8 minut, tylko to był jeden moment, maksymalnie krótki, a z drugiej strony, że to była nieskończoność. I to trwało nieskończoność długo. Jakby bardzo ciężko jest sobie wyobrazić coś z perspektywy fotonu, który nie ma masy i dlatego porusza się z prędkością światła. Więc foton jakby jest trochę poza czasem, jest w czasie, ale troszeczkę poza czasem też. Przynajmniej ze swojej własnej perspektywy. No ale nie wiemy, jaka jest perspektywa fotonu, gdyż foton nie posiada swojej świadomości. Ale oczywiście mogę gadać jakieś głupoty, bo to są, wiecie, takie. To nie jest tak, że ja mam na ten temat jakąś wyjątkową wiedzę. MW, ty tak serio, słuchajcie tego. Efekt motyla to nie jest ciąg przyczynowo-skutkowy. Jeśli patrzeć w przeszłość, to naszym pra-pra-pradziadkiem było stworzenie przypominające szczura. Na nasze obecne życie to nie wpływa. Jak nie wpływa? Gdyby nie było tego szczura, nie byłoby ciebie. Istnienie samo tego szczura wpływa na to, że tu jesteś. I w jaki sposób to nie jest ciąg przyczynowo-skutkowy? MW. Nie wszystko jest częścią tego samego efektu motyla. Tak na przykład, jeżeli w tym momencie zrzucę ten pisak na biurko i on zrobi dźwięk, to nie ma to żadnego wpływu na Japończyków. Natomiast skoro zrobiłem ten eksperyment, to znaczy, że na zawsze pierwsze, drugie, a także teraz trzecie zrzucenie tego pisaka na biurko jest częścią historii. Co więcej, samo to, że wam o tym mówię, sprawia, że pewne informacje zapisują się w waszych głowach. I może jakoś się do nich odniesiecie, może nie, może nazajutrz zapomnicie o nich. Natomiast sam fakt, że je usłyszeliście, oznacza, że one zostały przetworzone przez wasz mózg, który jest najbardziej skomplikowaną rzeczą, jaką znamy. I się cały czas uczy.
Pyta Paul, kim jesteś, więc aktualnie próbujemy ustalić pryncypia rządzące życiem i rozkminić rzeczywistość. A za nami jest podróż pociągiem przez okolice Lęborka.